Dlaczego musisz wyjść z roli ofiary i dlaczego ten styl życia jest destrukcyjny? Po pierwsze, tracisz kontrolę nad własnym życiem. Jeżeli stale widzisz siebie jako ofiarę, oddajesz kontrolę nad swoim życiem innym, zamiast samemu kształtować swoją rzeczywistość. Samo okaleczasz swoje możliwości przez ciągłe użalanie się nad sobą, ograniczasz swoje szanse na rozwój i na osiągnięcia. Zamiast szukać rozwiązań, po prostu skupiasz się na problemach. Najgorsze jest to, że pogłębiasz negatywne wzorce myślenia. Utrwalanie sobie roli ofiary sprawia, że coraz trudniej jest ci dostrzec pozytywne aspekty życia i możliwości, które się przed tobą otwierają. Jest kilka kroków, aby zostać kreatorem swojego życia, aby wszystko zaczęło się w końcu udawać. Najważniejsze jest to, żebyś zdał sobie sprawę, że tylko ty masz tę moc, aby zmienić i nikt inny. Po pierwsze, zacznij od próby przyjęcia odpowiedzialności. Zamiast obwiniać innych, zacznij od siebie. Powiedz, moja wina. <laughs> Przyjmij odpowiedzialność za swoje decyzje, postępowanie i reakcje. To też taki psychologiczny tip, bo na siebie nie można się gniewać na takiego słodziaka. <laughs> Więc i emocje ukoisz. Postaraj się skupić tylko na tym, co możesz zmienić, a nie tym, na co nie masz wpływu. Coraz dalej ustalaj granice. Naucz się mówić nie. Wyraź swoje potrzeby. Zrozum, że to ty jesteś najważniejszy dla siebie, a dopiero cała reszta. Rozwijaj pozytywne myślenie. Każdy, nawet ty, ma jakieś talenty. Może o nich nie wie. Zrób sobie test na przykład Gallupa, a zobaczysz, w czym jesteś zajebisty. Najtrudniejsze dla roli ofiary, musisz włączyć wyjebanie na poziom Gandalf. Odsuniesz się od wszelkich rzeczy emocjonalnie i w końcu zaczniesz kreować siebie na nowo. Good luck.